Moi drodzy, to druga rocznica, zdaje się, naszych spotkań. Tych spotkań co sobotę. One inaczej zupełnie wyglądają, gdy nie było dotychczas tych różnego rodzaju trudności i problemów związanych z epidemią. Myślę, że było tu około trzystu czterystu panów, mężczyzn, którzy głośno, z takim porywem serca modlili się jako ta modlitwa wstawiennicza i modlitwa wynagradzająca przede wszystkim za te wszelkie rzeczy związane, które były przeciwko Niepokalanemu Sercu Matki Bożej. Dzisiaj jesteśmy w tak nielicznym gronie. Pozwólcie, że kilka słów tylko może powiem. Zatrzymujemy się przy Matce Bożej. W Kościele są takie dwie piękne uroczystości. Najpierw jest uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, a dzień później wspomnienie Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Znamy ten obraz miłosiernego Jezusa, gdzie Zbawiciel, tak jak patrzymy na ten obraz, wskazuje na swoje serce, a z niego wypływają dwa promienie światła. I aby zrozumieć w pełni tę symbolikę tego, tego obrazu, trzeba sięgnąć po tą interpretację biblijną. Dosłowne przebicie serca Pana Jezusa ukrzyżowanego było nie tylko elementem żołnierskiej, okrutnej tradycji. To, można powiedzieć, symbol miłości do końca. Święty Jan tak pięknie napisał, że to szczytowy element jego Paschy. Klucz do zrozumienia, kim jest Bóg, jakie są jego zamysły względem człowieka, że Bóg umiłował człowieka do końca. I zatrzymujemy się również przy sercu Maryi. Serce Maryi. Tak jak patrzymy na serce Maryi, to cóż widzimy? To jest taki obraz szczególnej solidarności z Synem. Taki znak miłości, całkowitego oddania Panu Bogu. Zgodę na cierpienie. To przecież Symeon przepowiedział jej na początku, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. I to proroctwo dopełniło się do końca na Golgocie.
Moje niepokalane serce będzie Twoją ucieczką i drogą, która Cię zaprowadzi do Boga. To, moi kochani, o tym potem zapewniała Matka Boża Łucję podczas objawień w Fatimie. Po latach ta wizjonerka pisała: zaprowadzić w świecie nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi oznacza doprowadzić ludzi do całkowitego poświęcenia się nawróceniu, oddaniu, głębokiej czci i miłości. I to jest, moi kochani, najgłębszy sens kultu niepokalanego serca Maryi. I znów, można powiedzieć, dotykamy jakże tych takich, można powiedzieć, istoty tych naszych rozważań. Przecież kiedy mówimy o sercu, nie chodzi tutaj o emocje, o, że to będziemy uprawiać jakąś poezję. Tu chodzi o taką twardą walkę dokonującą się każdego dnia. To chodzi o tą gotowość, by tracić życie dla innych, by zachować tą walkę w tym kierunku drogi. I tak jak czytamy, ona wszystkie te sprawy, Boże sprawy rozważała w swoim sercu. To jest ciekawa rzecz. Nie z przyjaciółką, nie z inną osobą, ale w, w swoim sercu. Jaka to jest mądre. W tym swoim sercu z pewnością Matka Maryja sobie też stawia to pytanie, kim jestem? Co to za historia? Co to za dziecko? Jakie ja mam tutaj rolę do odegrania? W tym czasie takim, gdzie nasze, myślę, domy uczyniły się takimi domowymi kościołami, te pytania sobie gdzieś tam w swoim sercu stawiamy. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz, niedawno zmarły, nasz kapłan diecezji warszawskiej, na jednym z kazań kiedyś powiedział takie słowa, że około osiemdziesiąt procent ludzi, którzy przychodzą do księży, przychodzą po to, aby odzyskać coś utraconego. Spokój, jedność z mężem, żoną, aby zdrowie odzyskać, żeby tak wszystko było tak jak kiedyś. Bo bardzo często mówią, bo mi się w życiu pokręciło. I niech ksiądz to wszystko odkręci. A druga część, to żeby tak nie bolało, żeby tak było wszystko dobrze i przyjemnie, bo boli. Bo świadomość boli, bo relacje z innymi osobami bolą. Bo ja wiem, proszę księdza, co w, o co w moim życiu chodzi. I moi kochani, myślę sobie, że to jest takie myślenie, że kontroluję to wszystko, co się w życiu da. I wiem, jak ominąć pewne rzeczy nieszczęśliwe. I trzeba powiedzieć, że z takimi tematami raczej nie, nie do chrześcijaństwa.
Wiem, że to przeżywacie, wszyscy to przeżywamy. Wiem, że przeżywamy kłopoty ze zdrowiem. Wiem, że przeżywamy to wszystko, co jest związane dzisiaj z, z epidemią. Wiem, że może ktoś przeżywa samotność, lęk. Któż z nas tego nie doświadczył. Tylko nie pytajmy może, jak to zlikwidować. Tylko może postawmy inaczej. Jak Maryja, jak to przeżyć? Nie, niech ksiądz to zlikwiduje, bo tego ksiądz nie zlikwiduje. Ale jak ja mam to wszystko przeżyć? Dlaczego w moim życiu tak to wszystko się nie pokładało? Jak to moje koleżanki widzą, to ja wiem. Jak moi koledzy widzą, to ja wiem. Jak moi bliscy widzą, to ja wiem. Ale jak to Pan Bóg widzi? Co On widzi? A czego ja nie dostrzegam? Co Bóg chce mi pokazać? Jak to wszystko wykorzystać dla mojego zbawienia? To jest to, co i dzisiaj zadajemy sobie to pytanie. Ten trudny czas, ten trudny okres, jak to wykorzystać do mojego zbawienia? Jest wiele osób, które mówią, proszę księdza, mamy czas dla siebie. Wreszcie porozmawiałem z żoną czy z mężem o takich sprawach, o których żeśmy nigdy nie rozmawiali. Wreszcie wzięliśmy po raz pierwszy od niepamiętnych czasów różaniec do ręki. Jak to przeżyć? Ten czas. Kiedyś, kiedy podczas rejsu ktoś nagle krzyknie, że w okręcie jest dziura, to raczej wszyscy rzucą się do roboty pod kierunkiem kapitana, żeby mieć, móc z tego wyjść szansę oczywiście całą. I też to, to jest, co jest naszym zadaniem. To jest to, że mamy kochać Kościół taki, jaki on jest. My też wiemy o tym, że Kościół nigdy nie był doskonały. Zawsze był w tym Kościele, można powiedzieć, zawsze byli grzesznicy i będą do końca tegoż Kościoła grzesznicy. Moi kochani, bo Kościół to jest tak, jak ktoś kiedyś powiedział, to jest taki szpital trochę. O tych szpitalach się dużo mówi. Człowiek, który grzeszy, jest jakby w szpitalu, jest chory i znajduje pomoc. I, i to jest, myślę, ważna sprawa, żeby tą pomoc autentyczną znaleźć. Ładnie to gdzieś ktoś określił, że w tym szpitalu Bożym, jakim jest Kościół, to Pan Jezus jest ordynatorem, a Matka Boża pielęgniarką. Popatrzmy na to w tej, przepraszam, że używam tej formuły takiej medycznej, ale jak dzisiaj nie mówić o tej me- me- medycznej formule. Co ci jest potrzebne nam wszystkim? Co jest potrzebne wszystkim, którzy dzisiaj patrzymy na to wszystko i tak nie, niewiele rozumiemy z tego, co się wokół nas dzieje. Potrzeba jest chyba heroiczna wiara, nadzieja, miłość. Każdy z nas wierzy, każdy z nas ma nadzieję, każdy, myślę, ma miłość. Ale sądzę, że potrzeba takiego chyba heroizmu. Może już trzeba wejść na taki poziom, po, po przekroczeniu którego się nie będziemy zastanawiać, czy co mam zrobić, co mam poświęcić. Ponieważ Pan Bóg, Pan Jezus, Duch Święty, Matka Boża, wszyscy święci zawsze będą przy nas i zawsze będą nam dawali tą mądrość i odwagę. Jakże potrzeba dzisiaj rozpoznawać znaki czasu w świetle modlitwy, w świetle Słowa Bożego. Jakże potrzeba wypełniać te wezwania Matki Bożej, która codziennie nas, do nas woła i mówi do nas: słuchajcie Jego Syna, odmawiajcie różaniec. W tym trudnym czasie, moi kochani, tak życzę wszystkim. Niech Maryja, niech jej niepokalane serce będą dla nas wsparciem i pomocą. Zwłaszcza teraz, gdy przychodzi to zmaganie życiowe, kiedy nie rozumiemy, co to za historia i też nie rozumiemy może czasami, jakie to jest miejsce w moim życiu. Dlatego też z głębi naszego serca wołamy: Maryjo, daj nam siłę, daj nam tę pomoc, otocz nas swoim macierzyńskim płaszczem opieki, byśmy umieli tak jak Ty rozważać wszystkie sprawy w swoim sercu razem z Twoim Synem, Panem Jezusem. Amen.